Siemanko, siemanko, z tej strony Mati Tiger. Dzisiaj otworzymy sobie drugą połowę tego y, całego boksa, czyli drugie dwanaście saszetek. Dzisiaj sobie zakończymy y, te cztery, tą serię czterech tych odcinków, które zapowiadałem. E, cieszę się, drugi odcineczek w tamtym odcinku posypało dobrymi trafami, więc patrzcie, tyle tych saszetek. E, więc co, mam nadzieję, że dzisiaj trafimy równie dobre trafy jak ostatnio, a nawet może lepsze. E, no i tak jak wtedy będziemy sobie układać insertami. No więc co? Zaczynamy opening e, tych drugich dwunastu saszetek. Super. E, no szkoda będzie zakończyć tą serię, naprawdę to były dobre trzy odcinki, teraz będzie, mam nadzieję, dobry czwarty. E, no więc co, zaczynamy. <clears throat> Lecimy z bazówkami. Florian Wirtz, Kylian Mbappé, mój ulubiony zawodnik, Guerreiro, Koch i z kart specjalnych Rodri, Masterclass, yy, Otavio oraz Brozović Magic Mix, tutaj Camavinga Electric oraz Thibaut Courtois Max Power. Fajnie zaczęliśmy ten opening. Do, nawet dobre trafy, niezłe. Yy, no więc co? Kolejna saszetka. Tak jak ostatnio musimy trochę się pospieszyć. Ostatnio wyszedł bardzo długi odcinek. Ale mam nadzieję, że dotrzecie do końca. Garib, Diego Jota, Vasquez, Grealish, z kart specjalnych Arda Güler, Future Star, Max Power Ederson, Winner Musiala oraz Impact Alvarez. Tym razem y, tutaj dwóch bramkarzy już e, z Max Powerów. Ciekawie się znowu to ułożyło. E, więc lecimy dalej z openingiem. I tak, Gavi, Sikam, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, Harry Kane, Stiller, z kart specjalnych Pavlović, Future Star, tutaj e, Magic Mix, Bukayo Saka oraz Palmer, Dumfries Electric oraz Kim Max Power.
O, i co my tu mamy? Magic Mix, najba- najlepsze Magic Mix moim zdaniem. Bardzo chciałem go trafić. Kylian Mbappé oraz Vinicius Junior. Dobry, bardzo, bardzo, bardzo dobry traf. E, nie jest to jakaś bardzo, bardzo rzadka karta, ale dla mnie jest to bardzo fajna karta. Mbappé i Vinicius. Ale lecimy od tyłu. Messi na karcie bazowej. Bento. Ma Meduekę. Przepraszam. Mane. Z kart specjalnych. Masterclass Kante. Winner Donnarumma. Martinez Impact Hero. Yy, I tak jak już było na początku, ten oto piękny Magic Mix. Yy, tutaj dwa impakty z Argentyny pod rząd, więc super. W ogóle też e, w tamtym odcinku trafiliśmy na dwanaście saszetek tylko trzy karty Future Star, a tutaj już po bodajże trzech, dwóch saszetkach e, już mamy dwa. Ale lecimy. Nie zatrzymujemy się. Brozović, Arda Güler, Gündogan, Elliot, tutaj Modric, Masterclass, Barella Electric, Max Power João Palhinha oraz Barella Winner. Kolejna saszetka. Nunes, Saliba, Dani Olmo, Upamecano. I co my tu mamy? Mamy Unbeatable! Pierwszy Unbeatable w tym odcinku. Zaczynamy bardzo wcześnie te dobre trafy. Harry Kane! Nie miałem go w swojej kolekcji. Fajnie nam wpada. Na pewno wskoczy do albumiku. Super, super, super. No, pierwszy dobry traf w tym odcinku, tak mogę powiedzieć. E, taki bardzo dobry traf. E, I dalej Impact Hero Bukayo Saka, e, Magic Mix Fernandez e, i Romero i Frattesi Electric. Lecimy. Mam nadzieję, że będzie więcej takich trafów, jak teraz naposypało w tej saszetce. I mamy tak: Pavard, Mendy, Martinez, z kart specjalnych Udogie. Y, tutaj jest y, Futestar. I tutaj jakiś Unbeatable. I mamy w zielonej obramówce Erlinga Haalanda. Jaki traf! Wow! Najlepszy traf z tego boksa na razie. Co tu się dzieje? Przed chwilą Harry Kane, teraz ten oto Erling Haaland. Wow! Co tu się dzieje? Jakie trafy! Erling Haaland! Niesamowicie tutaj nam posypało taka karta. Musimy to położyć e, gdzieś tutaj na widoku. Wow, wow, wow! Jakie tutaj mamy trafy! Mamy jeszcze Rudigera w tej saszetce, Winnera, Rodrigo, yy, to znaczy Rodri, no i Valverde Electric. Ale co tutaj się stało? Jaki dobry traf! Haaland w zielonej obramówce! Wow! Niesamowicie nam tutaj posypało. Huh. Niesamowity traf. Już tutaj w tym boksie chyba wyczerpałem limit dobrych kart. Naprawdę niesamowite to jest, jak, jakie mam szczęście. Naprawdę mega. W następnej saszetce z bazówek Sommer, Angelo, Nicolo Barella, Olise, z kart specjalnych Bernardo Silva Masterclass, Bellingham oraz Rice na karcie Magic Mix, Electric Bellingham i Bastoni Max Power. Tutaj już nam się robi coraz mniej miejsca. Dużo, dużo naprawdę kart. Yy, pędzimy z otwieraniem boksa, a tu już końcóweczka. Końcóweczka, wyjmiemy sobie te ostatnie cztery saszetki. Naprawdę szkoda, że tak już mało zostało. Mi się podoba, mam nadzieję, że Wam też to otwieranie tych saszetek. No i co? Tel, Otavio, Nico Williams, Al-Kiarab. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Trudne nazwisko. Sadio Mane Masterclass, Winner McAllister, Harry Kane Hero, Impact Hero oraz Magic Mix Valverde oraz Tchouaméni. Drugie w tym odcinku Magic Mix z Realu. A więc lecimy z przed, przed ostatnią saszetką. Dużo, dużo, naprawdę dużo insertów Top Class zrobiło. Jak widać. Darmian, Maldini, Kim, Martinez, tutaj Future Star Fermin Lopez, Otamendi, Electric. Yy, tutaj przepraszam, że położyłem na tą kubkę tego Future Star. Max Power yy, Taremi oraz McAllister Electric. Tutaj bazóweczki, robi się nam z bazówek duża kubka, tak jak w tamtym filmie. No i co? Zostały nam dwie saszetki. E, tutaj ta jest bardzo ciężka, więc zostawimy sobie ją na koniec. Teraz otworzymy sobie tą. E, no, bardzo fajne trafy. W tym filmie ten Haaland nam posypał. E, z bazóweczek w tej przedostatniej saszetce mamy tak: Di Marco, Alvareza, Alvaro Morate. O, i mamy Lamina Yamala, super, fajnie. Dobry nawet traf. I co my tu mamy? Mamy tutaj jakiegoś Unbeatable Mbappé. I mamy Unbeatable Mbappé w srebrnej obramówce. Wow, naprawdę dużo, dużo dobrych kart. Świetnie, fajnie tutaj nam posypało tym Kylian Mbappé, mój ulubiony zawodnik, więc też plus, że wpada. E, tutaj e, z tych srebrnych obramówek w tym filmie mieliśmy Kane'a, teraz jest Mbappé, Unbeatable, no więc super. A nie dość tego jeszcze Tchouaméni Impact Hero, moim zdaniem najrzadszy z Impactów, bo e, mało trafiałem właśnie tego zawodnika Tchouaméniego. E, Siakam Electric oraz Electric Rice jeszcze w tej saszetce. No i co? Mamy ostatnią saszetkę z tego display boxa. dwudziestą czwartą ostatnią saszetkę. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa. E, miejmy nadzieję taką. E, no szkoda, szkoda. Ostatnia saszetka, ale też jednocześnie super, no bo e, tyle trafów, tyle emocji w tym boksie. No więc co? Otwieramy tą ostatnią saszetkę z tego boksa. Naprawdę to było coś niesamowitego. Pierwszy raz na moim kanale taka wielka rzecz. Super, naprawdę super.
No i co? Z tych ostatnich kart w tym boksie mamy tak: Van Dijk'a, e, Mkhitarjana, Beana, Declan Rice. Z kart specjalnych ostatnich w tym boksie mamy znowu Virgila van Dijk'a, co ciekawe. Tutaj, super. Laporte Max Power. Tak tutaj się składa. Winner Kovacic. No i ostatnią kartą w tym boksie jest Hero Kimmich. Tak, to jest ostatnia karta. No super, naprawdę super. E, w te trafy e, w tym boksie. Podsumowując, w tym filmie najlepszym trafem jest Haaland, Mbappé oraz Harry Kane. E, no i tak podsumowując cały box, na pewno e, tutaj, nie wiem, bym się zastanowił, chyba Haaland jest lepszym trafem niż Topór Football, bo kto nie oglądał w tamtym odcineczku, tyle kart było i był właśnie te Poor Football. E, no więc co? Popatrzmy, je, ile my tu mamy masterclassów? Tyle, no chyba więcej niż w tamtym filmie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kart masterclass. Z kart Magic Mix. Tutaj też spora kupeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Również sześć kart Magic Mix, tak jak i Masterclass. Z elektryków znowu dużo, znowu dużo, dużo kart. Yy, taka kupeczka, nie będę już liczył. Może tutaj sobie ustawimy tego Bellinghama. Yy, tutaj poprawimy jeszcze tak samo jak te karty, żeby nam to ładnie wyglądało. Z Max Powerów na pewno więcej ich jest, bo w tamtym filmie pamiętam, że było trochę mniej. A więc tutaj Thibaut Courtois chyba najlepszy. Dalej, z tych Future Star to na pewno więcej kart, bo w tamtym filmie były trzy, teraz są cztery. A więc też fajnie. Winnerów mamy również sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Również sześć kart. Tutaj. I z impaktów yy, również sporo yy, kart. Tchouaméni. No i co? Koniec, pusty box, koniec tych emocji, koniec tego całego boksa. To było naprawdę bardzo fajne dwa odcinki. Tutaj tyle bazówek w tym filmie.
E, no i co? Podsumowując te dwa odcinki tego boksa, e, no to te najlepsze trafy. Tutaj Pure Football, ten Vini, Erling Haaland, e, zwykły i ten Ronaldo. Myślę, że to były najlepsze trafy. E, tutaj e, te karty e, były w tamtym filmie. A więc y, to jest cały box. Tyle kart y, mieliśmy. Naprawdę super mi się to otwierało. Mam nadzieję, że Wam się podobały te dwa filmy, bo mi się bardzo podobały. Y, no szkoda, że już musimy kończyć te cztery fajne filmy, bo to w ogóle był ten starter pack, ta puszeczka. To były mega fajne, fajne naprawdę odcinki. No więc co, zostawcie lajka, zostawcie suba, jeśli chcecie. No i co? To by było dzisiaj ode mnie na tyle. Nara, do następnego!